Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale, a dzisiaj opowiemy sobie o wszystkich filtrach w John Deere, także zaczynamy. Także zaczniemy sobie od samego przodu, czyli o pierwszych filtrach, o których warto pamiętać, są bardzo ważne, no i zalecałoby się ich nie omijać. Są to filtry powietrza silnika, które znajdują się tutaj. Zawsze są to dwa filtry, to jest bezpiecznik tak zwany i filtr główny. Tutaj mamy całą serię sześć tysięcy, praktycznie dwadzieścia i trzydzieści. Są to filtry PowerCore. Nie zaleca się ich dmuchania, ale można je delikatnie przedmuchać. Trzeba o tym pamiętać, że wymiana takich filtrów, czy to będą te, czy to będą te okrągłe, zwykłe w zerówkach, odbywa się co tysiąc pięćset motogodzin, ale nie dłużej niż dwa lata, żeby te filtry były w ciągniku. Kolejny filtr to filtr oleju silnika, czyli to jest też bardzo ważny filtr. Zaleca się go wymianę co dwieście pięćdziesiąt motogodzin, nie dłużej niż rok. Warto też pamiętać, że tutaj do góry w tej głowicy filtra znajduje się taka uszczelka. Gdy cieknie tutaj Wam ten olej, no to warto też zaopatrzyć się w tą uszczelkę. Kolejne filtry to filtry paliwa. Tutaj mamy co pięćset motogodzin wymianę. Tutaj jest akurat wersja na Common Railu, więc mamy dwa filtry paliwowe. Jak jest wersja na zwykłej pompie, mamy jeden filtr, plus trzeba pamiętać, że jest też filtr przepływowy zamontowany tutaj na ramie. O nim też warto pamiętać przy wymianach. Tak więc kolejne filtry to filtry, filtr hydrauliczny oraz skrzyni. One pracują razem, także warto je razem wymieniać. E, ciężko jest je troszeczkę zlokalizować, zaraz Wam pokażemy, bo jeden znajduje się tutaj, czyli to jest filtr od hydrauliki, a kolejny znajduje się na wysokości schodów, czyli jest to filtr od skrzyni. Wymiana co siedemset pięćdziesiąt godzin, nie dłużej niż dwa lata. I kolejne filtry to filtry kabinowe, czyli te, które znajdują się z tyłu. Wymiana co tysiąc pięćset motogodzin, nie dłużej niż dwa lata. Z racji tego, że idzie wiosna, także postanowiliśmy zrobić właśnie promocję na te filtry kabinowe. I tutaj mamy już w środku kolejne filtry, czyli są to filtry od klimatyzacji. Znajdziecie je tutaj pod pokrywą, która zasłania bezpieczniki.
Wymiana tych filtrów tak samo jak kabinowych, tysiąc pięćset godzin, nie dłużej niż dwa lata. Tak więc w tym odcinku to już wszystko, a gdybyś chciał znaleźć do swojego modelu typowo filtry, na naszej stronie jest narzędzie do wyszukiwania filtrów. Tam znajdziesz swój model i filtry, które są odpowiednie dla Twojego modelu oraz częstotliwość wymian tych filtrów. Także w tym odcinku to już wszystko. Do następnego filmu. Cześć!